Próżno straże grób strzeżecie, już go tutaj nie znajdziecie. Ciał przeniknął skalne mury, Bóg natury, alleluja. Teraz On na ludzkie plemię i na miłą patrzy ziemię, która drogo dziś przebrana, kosztem Pana, alleluja. Przez Twe święte zmartwychwstawanie, grzechów postać daj nam, Panie. Potem z Tobą królowanie, alleluja, alleluja.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Niech i z duchem Twoim.
Bardzo często jak idziemy do kościoła, mówimy, idziemy na mszę, idziemy na Eucharystię. Każda Eucharystia składa się z dwóch takich głównych części. Z liturgii Eucharystii, gdzie faktycznie bierzemy ciało Pana Jezusa, przyjmujemy je później podczas Komunii Świętej, ale drugą bardzo istotną częścią, tak samo ważną, jest liturgia Słowa. Dzisiaj w sposób szczególny chcemy skupić się na Słowie Bożym. Przeżywamy w Polsce już trzynastą niedzielę biblijną, organizowaną przez Dzieło Biblijne, stąd też wnieśliśmy uroczyście Ewangeliarz. I chcemy zadać sobie dzisiaj to pytanie, na ile Pismo Święte, Słowo Boże, ta liturgia Słowa tak celebrowana uroczyście w pierwszej części mszy świętej jest dla nas istotna w naszym życiu. Módlmy się też o to, aby Pan Bóg dawał nam pragnienie, chęci i wolę, abyśmy rozważali Słowo Boże w swoim życiu i z niego czerpali. W pierwotnych kościołach montowano nawet tabernakula przydzielone na pół. W jednej części było Słowo Boże, a w drugiej Eucharystia, Komunia Święta. Tak samo ważne, tak samo Chrystus obecny w tych dwóch wymiarach, które nam daje.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma. Niech pała nasze serce, gdy do nas mówisz. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał mi swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wy jesteście świadkami tego, drodzy siostry i bracia. Takie słowa są ostatnim zdaniem dzisiejszej Ewangelii. Świadkami czego? Zmartwychwstałego Pana, w imię którego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom. Tego świadkami mają być apostołowie. Ale kiedy spojrzymy na tę Ewangelię, wsłuchamy się w nią, w nią, no to możemy dojść do wniosku, że trochę kiepscy ci świadkowie. Czemu? Zatrwożeni, wylękli, zdumieni, niewierzący. To jest zawarte dzisiaj w tej Ewangelii. Oczywiście, patrząc z takiej drugiej strony ludzkiej, jeśli ktoś z was siadłby sobie w domu przy kolacji, śniadaniu, obiedzie, jakimkolwiek posiłku z rodziną i nagle zmarły parę dni temu ktoś staje przy was, też bylibyście, ja też bylibyśmy zatrwożeni, zdumieni, wylękli. Choć postawa apostołów może dziwić, dlatego że Ewangelia dzisiejsza jest bezpośrednią kontynuacją spotkania Jezusa z uczniami idącymi do Emaus. Oni, poznawszy Chrystusa, wracają do Jerozolimy, do apostołów, spotykają się z nimi, a ci mówią, Pan rzeczywiście zmartwychwstał, ukazał się Szymonowi. I pierwsze zdanie dziś mówi, uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak poznali Pana przy łamaniu chleba. A zatem teoretycznie, nawet praktycznie przecież widzieli się z Panem. Szymon widział i jest weryfikacja tego, o czym słyszeli, i nagle pojawia się Jezus pośród nich. Rzeczywistość. Zatrwożeni i wylękli. Oczywiście Jezus cierpliwie im pokazuje, że jest prawdziwym, żyjącym, że ma ciało. Pokazuje im swoje ręce ludzkie, prawdziwe, tylko że z ranami. Swój bok przebity włócznią, pokazuje swoje nogi i jeszcze na koniec dajcie mi jeść. I je z nimi. No, zjawa tego nie zrobi, duch też nie.
I to jest uwielbione ciało, które Jezus ma po zmartwychwstaniu. Z tym ciałem poszedł do nieba. Ludzkim ciałem tam w niebie na mnie czeka i na ciebie też. Z, otwarty, z otwartymi szeroko ramionami. Ale wróćmy jeszcze do tych uczniów, zatrwożeni i wylękli. Jeśli spojrzymy na Piotra, to on też jest tym zatrwożonym, zlękniętym uczniem. I w pierwszym czytaniu słyszeliśmy też o Piotrze, ale innym Piotrze. Znaczy tym samym, ale nie takim samym. Bo to jest ten sam apostoł, który jednak po zesłaniu Ducha Świętego wychodzi z wieczernika i wygłasza piękną, potężną mowę do Żydów. I mówi im o tym, że zabiliście dawcę życia. Rękami bezbożnych przybiliście go do krzyża. Bezbożnych? Piotrze, przecież my jesteśmy pobożnymi Żydami, którzy przyszliśmy na święto spełnić uczynek chrześcijański, nie, religijny. A Piotr im takie rzeczy mówi. Ubliża im. I co się dzieje? Ci zamiast go wziąć, ukamienować albo, nie wiem, zabić jakoś inaczej, bo, im, bo ich obraził, pytają więc, co robić? Przyjmijcie chrzest. I tego dnia kilka tysięcy ludzi przyjmuje chrzest. Pewnie ludzi, którzy o Jezusie słyszeli. Może byli w tej grupie osób, których nakarmił chlebem na pustyni, gdzie wziął dwa, pięć chlebów i dwie ryby i rozmnożył w cudowny sposób. Może byli przy grobie Łazarza i słyszeli, wyjdź na zewnątrz, i widzieli na własne oczy, jak wyszedł zmarły z grobu. Może w ich rodzinie był ktoś przez Jezusa uzdrowiony i bardzo blisko byliby uwierzyć, no ale cóż, skazany, ukrzyżowany. Słowo Piotra miało moc, dlatego że było przepojone, natchnione Duchem Świętym. Słowo Piotra. Słowo, które dzisiaj czytamy, słuchamy, którym my też się karmimy, powiedzmy. Piotr, natchniony Duchem Świętym, mówi te słowa. Każdy z nas jest natchniony Duchem Świętym, przyjął chrzest, chyba że jest jakiś niemowlak nieochrzczony jeszcze. Większość z nas jest bierzmowana. Duch Święty zstąpił w darach swoich. I co? Czego świadkiem jesteś?
Kogo świadkiem jesteś? Zmartwychwstałego Pana? Czy może kogoś innego? To pytanie trzeba sobie postawić. Kolejne to takie, jakie jest moje słowo? Czy jest to słowo dające życie, podnoszące na duchu, pełne miłości względem bliźniego? Czy jest to słowo, które dobija, które ciągle jest taką szpilą, aby komuś dopiec? To pytanie musi być postawione i więcej na to pytanie trzeba sobie odpowiedzieć, bo i to słowo pełne pociechy ma moc, i to słowo, które dobija, też ma moc. Tak nas Pan Bóg stworzył. On słowem stworzył cały świat i dał ludziom też słowo, żeby mogli nim tworzyć. Oczywiście już nie rzeczy, ale piękne postawy w kimś, w sobie też. Ktoś zapyta, ale jak przy księdza ogarnąć te słowa? W czasie jednego z kręgów Nowego Kościoła, którym pracuję już tutaj tyle lat, jedna z uczestniczących tam osób powiedziała, że wyczytała gdzieś, czy usłyszała w mądrej konferencji, że słowo dobrze ogarnie się, jeśli się ogarnie myśli. Jeśli ja w swoich myślach sobie zastanowię się, co to słowo przyniesie, jaki będzie owoc i osądzę, że zły, no to ucinam i słowa nie będzie. Oczywiście i myśl, i słowo rodzi się z serca. A zatem to, co jest w twoim sercu, będzie wypowiedziane ustami. I to jest prawda. Może trudna dla wielu z was, ja też przecież grzeszę słowem. Nie chodzi o wulgarne słowo, ale chodzi o, o ocenę, opinię o kimś, powtarzanie czegoś, co prawdą nie jest, przynajmniej nie mam pewności, że jest prawdą. Wiele jest grzechów słowa. Słowo ma moc. Drodzy moi, my jesteśmy już od długiego czasu, wielu z was może jeszcze, wielu z nas może jeszcze wcześniej, jesteśmy zatrwożeni i wylęknięci, bo boimy się zachorować, boimy się, co potem będzie, gdzie nas zawiozą, co z nami będzie, czy wyjdziemy z tego, jeśli się nam zdarzy ta nieszczęsna choroba. Boimy się o pracę i nie chodzi tylko o wielkie biznesy, że komuś restauracja czy jakieś inne tam biznesy padną, ale tak po prostu o swoją pracę, o swój byt, o rodzinę. To normalne. Jesteśmy zatrwożeni.
Rodzice boją się o swoje dzieci, o ich edukację, która od roku wygląda tak, jak wygląda. I dziecko po całym dniu siedzenia przy kompie, czy ucząc się od siódmej trzydzieści do piętnastej na lekcjach wszystkich, czy grając od siódmej do piętnastej w gry, zamiast być na lekcjach, po prostu świeci. Potem, jeszcze potem pracę domowe odrobić. Ono blaskiem świeci tego monitora. Ja nie mówię, że to jest, zadam wam panaceum na to, no bo nie, nie jestem w stanie tego zrobić. Nie ma szans. Jest jak jest i trzeba to przyjąć, ale jakoś trzeba temu przeciwdziałać. Bo to jest problem. Wielu rodziców cierpi potężnie, bo nie wie, co dalej, co ma z tym zrobić. My, kapłani, jesteśmy zatrwożeni, co ze zbawieniem tych, którzy umierają bez sakramentów, co zbawieniem, ze zbawieniem tych, którzy tutaj od półtora roku nie byli u komunii, u spowiedzi, bo się boją. No jasne, zrozumiały jest lęk. No ale czy ten lęk dotyka wszystkiego, czy do sklepu ktoś nie maszeruje dzielnie i spotyka setki osób? No ale przy księdza trzeba jeść. No trzeba. Duchowo też trzeba. Mówię to, bo kto wam to powie? To nie jest pobożny wirus. Wierzcie mi. Do dzisiaj spotykamy w konfesjonale ludzi, którzy ostatnio spowiedzi byli na Boże Narodzenie dziewiętnastego roku. I odważyli się w końcu. I Bogu dzięki. W końcu się odważyli, by przyjść. I mówię to do tych szczególnie, którzy patrzą na mnie z monitora, bo uczestniczą online. Jeśli wszędzie jest, jeśli wszędzie nie wychodzicie, czy tam nigdzie nie wychodzicie, ale jeśli to jest wybiórcze, no to to nie tędy droga. I to trzeba powiedzieć, po prostu trzeba. Może tutaj jest ktoś, siedzi w tej ławce, czy stoi, kto dzisiaj po raz pierwszy się odważył, albo stoi na dworze, odważył się, przyjdzie tak, posłuchać słowa. Bogu niech będą dzięki. Dlaczego o tym mówię wszystkim? Bo Jezus przychodzący po zmartwychwstaniu do uczniów mówi: pokój wam. Nie tak, jak daje świat. Ja wam daję. Pokój, który jest na wieczność. On nie spełni tylko chwilowego pragnienia szczęścia. Dzisiaj jestem szczęśliwy, bo osiągnąłem coś, ale jutro będę pragnął czegoś więcej, czy czegoś innego, żeby znów to osiągnąć i znów być chwilę szczęśliwym. I to jest taka pogoń cały czas, a Jezus daje szczęście, które jest wieczne.
Pokój, który jest też wieczny. I to duchowa sfera człowieka musi być karmiona, bo inaczej człowiek będzie kuśtykał przez to życie i nie będzie to, jak być powinno. Dziś niedziela Bożego Słowa, biblijna. <clears throat> Mówię o tym też, żebyśmy mieli świadomość, że wszystko, co wiemy o Bogu, jest właśnie stąd. Z takiej księgi. To jest lekcjonarz oczywiście, czytania mszalne, ale wszystko, co tu jest zawarte, jest Słowem Bożym. Macie w domu Pismo Święte. Proszę Was, weźcie do ręki w tym tygodniu. Może nawet każdego dnia, by chociaż fragment, chociaż ten fragment, który jest czytany w Kościele w czasie Ewangelii, by przeczytać. No ale proszę księdza, ja nie rozumiem. No to jest komentarz. Chcesz większy? Kup sobie pismo z edycji Świętego Pawła albo jakieś inne z komentarzem, gdzie jest tyle tekstu, a tyle komentarza. Oczywiście, jak jest taka potrzeba. A bo ja nie znam ani historii, ani geografii, ani polityki tamtych czasów. No to czytaj komentarz. Bo ja nie znam, nie umiem, nie rozumiem, to nie będę. No, no można, tylko co z tego. Więc proszę was, weźcie to do ręki tę księgę. W tym tygodniu, w następnych dniach, żeby to była księga, która jest faktycznie używana, żeby czytać. Weź i czytaj. Te słowa wpłynęły na nawrócenie Augustyna, wielkiego świętego. Proste. No bardzo proste. No weź i czytaj. No, nic wyjątkowego. A jeśli weźmiesz, przeczytasz tam pokój wam.